Everybody fucking jump!
Hejo, z wam z tej strony Kriss. A dziś idziemy zabić, ubić bardziej martwiejce, bo to nie są ludzie, więc ubijemy je. I pomożemy kolejnemu naszemu ziomkowi. I o, biały mitr. Sprzeda się? A, weźmy. Potem możemy zawsze sprzedać, by hajś. O, zmiejka to też jakiś. Jak byłem młodszy, to zawsze bałem się na przykład, jak były w Gothicu te nie pajęczaki, nie pamiętam, jak oni się nazywały, te pająki takie. Zawsze się tam bałem, chociaż w jedynce doszłem już do tej królowej i wybiłem w nią ponad 100 strzał, ale miałem słaby łuk, a jak do niej blisko podchodziłem, to mnie zabijała. Więc taki bajer. What the fuck, co to niebieskie jest? Zapiszę tutaj grę. Zapisz, okej. Dla pewności wolę zapisać. Wejście do krypty. Znając życie, znając moje szczęście, nic nie będę widział i dednę za pierwszym razem.
Przyczyną śmierci musiała być zawartość tej buteleczki. Zwłoki pewnie zwabiły gule.
Nic nie widzę, idziemy. Okej. O fuck, jest tu jeden. Dobra, dam radę. No, żebyście mi coś zrobiły. O, jedną dodatkową misję miałem chyba krew gnuli i to trzeba zebrać. No jeszcze nie padł? Powiem tak. Sporo życia mają te gnule. O, sporo mi wziął, ziomek.
Gdzie są ciała tych gnuli całych? Ja nie mam pochodni, to jest najgorsze. Bo jakbym miał pochodnie, to jeszcze mniejsza z tym. O, krew gnuli. O proszę, limfa coś tam. Nic nie widzę! Dlaczego ja nic nie widzę? Uciekam. Nie mam tego. Chodźcie, chodźcie, chodźcie. 3, 4. Inwentory sobie otworzę. Niedobrze, nie wiem. Jest, mam jeszcze skółkę. Chodźcie, chodźcie. Przynajmniej ty. Chodź, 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 chodź. Dobry gnój, dobry gnój. Okej. Żebym cię widział. Kolejny. No, muszę zgłosić się do jakiegoś Kalksteina po nagrodę. No jak miło, przy okazji wykonuję misję dodatkową. Nikogo nie widzę, ale póki mam jaskółkę, to się nie boję.
Chodźcie, żebym was widział, o jak miło. Jak miło zobaczyć wasze brzydkie twarze. Wtedy wiem, że nie tylko ja jestem brzydki na tym świecie. Jeszcze ten ziomek. Ale fajnie. Zabiłem ich, a myślałem, że będę bardziej się musiał z nimi napierdzielać. Mam dwie misje do oddania. Jedną poboczną, którą na 100% oddamy, to najpierw pójdziemy do Mikula, a drugą mamy poboczną misję, którą na 1,000,000% oddamy. Tak, co chcesz zrobić? Oczywiście, że chcę odprawić mi rytuał magii. Drugą oczywiście, że to jest, jakby to powiedzieć, ta misja z krwią gnuli, guli, guli, gnuli, nie wiem jak to się wymawia. Którą też mam bardzo zamiar, mam zamiar ją oddać. Po trzecie muszę, ale to poza odcinkiem zrobić trochę jaskółek. Dlaczego jaskółki? Nie mam żadnej jaskółki już. Tu oczyściłem sobie. Zostanie mi jeszcze jeden ziomek, z którym będę musiał wykonać jakieś zadanie. I tak, i będziemy coraz bliżej zbliżać się chyba do wejścia do Wyzimy. Więc miło, naprawdę, mi się to podoba. Kelstein. O, jeszcze Kelsteina tutaj mamy, czyli dwie misje za jednym razem. Jak miło, jak miło.
Skandaliczne! Nie chcą mnie wpuścić! Mnie, honorowego członka koła alchemików, geomantów i piromantów!
Fakt, skandaliczne.
No właśnie. Wyglądasz na bardziej rozgarniętego od tego troglodyty, więc na pewno rozumiesz, że jako wynalazcy przysługuje mi... Uwaga za tobą!
O, ten...
Dorwaliśmy cię, Wiedźminie. Trzeba było nie zadzierać z salamandrą. Ten most będzie twoim grobem.
Yeah! Co to kurde, szczur?
A może jednak Rubedo będzie lepsze?
Ani kroku dalej.
Jestem niewinny.
Nikt nie podskakuje salamandrze! Nikt!
Fuck. A powiem, jedna jest problem. Moja jaskółka. Ej, kurde! Pachołek! Będę walczył w tym.
Jestem niewinny. Nie rób mi krzywdy.
Chyba ten magik się przeliczył.
Ożeż ty chędożony.
Ale...
Spójrzmy. Nienaturalny przyrost tkanki mięśniowej.
Co to było?
Gdybym nie był naukowcem i nie miał pewności, że to niemożliwe, powiedziałbym, że to zmutowane psy.
Obawiam się, że to jednak możliwe. Znam powody wydarzeń, których właśnie byłem świadkiem. Lambert. Eskel. Vesemir. Miałem ich zostawić, ratować nieużywane filtry i retorty? Zabicie przerazy zajęło dużo czasu. Za dużo, by powstrzymać salamandrę przed wyniesieniem sprzętu alchemicznego. Gra się rozkręca. Rozpoczęli eksperymenty. Zmutowane psy to dopiero początek. Gdybym poszedł za Triss, sprawy potoczyłyby się inaczej.
Dobra, wyrzuty sumienia mamy.
Tym bardziej, że zjawili się tu przeze mnie, przez decyzję, którą kiedyś podjąłem.
A czy gdybyś zawczasu znał konsekwencje, zdecydowałbyś tak samo?
Tak, to była dobra decyzja, a z konsekwencjami sobie poradziłem.
Nie dziwi mnie to. Wyglądasz na kogoś, kto nie ogląda się za siebie. Gdybyś potrzebował składników alchemicznych do twoich wiedźmińskich eliksirów, przyjdź do mojej pracowni w Wyzimie. Dam ci specjalne <clears throat> ceny.
Zatem do zobaczenia.
Bardzo miło, wiesz. Ale mam dla ciebie... No kurde, mam dla ciebie zadanie.
Trzeba było nie bronić dziada. Znowu będzie gadał.
O czym mówisz?
Staruch tu przyłazi i cięgiem gada i gada, aż mnie łeb boli. Jeszcze raz przylezie, to go kamieniami obrzucim.
Lepiej go nie drażnij, to potężny alchemik.
Kapitan powiedział, puszczać ino tych, co glejt mają.
Wiem, wiem.
Jutro mnie pod bramę młyńską przenoszą. Tam mój będę stał. Jak glejt będzie, tam mnie szukaj.
Dla ciebie, ziomek.
Skandaliczne! Już trzeci raz nie uznali mojej przepustki.
Życie.
Co cię tu sprowadza?
Ponoć potrzebujesz krwi gula.
Gula.
Masz ją?
Spokojnie. Najpierw zapłata.
Ta krew jest mi potrzebna do badań.
Jak mu... Co cię tu sprowadza?
Nie mam czasu.
Nie wyglądasz na tutejszego.
Mieszkam w Wyzi.
Nie wątpię.
To było na...
W takim razie spi. Nie szkodzi.
Tak, wysłał...
Cóż.
Dziękuję.
Bywaj.
Okej, okej. A gdzie mam tam ten drugiego? No.
No.
Pozbyłem się guli skrypty.
Dziękuję, mistrzu, po stokroć. Trzymaj, oto mój miesięczny żołd. Ha, koledzy się ucieszą. Planowali iść skarby jakoweś, wydobywać skrypty, łopatę wziąć i ścianę jedną przebić.
Znalazłem tam dość świeże ciało młodej kobiety. Jej zwłoki zwabiły gule.
Ilsa? Nie, niemożliwe. Ja żem ją kochał, bardzo kochał.
Nie wiem, jak się nazywała. Prawdopodobnie otruła się.
Nie, nie! Wiedźma podła struła moją Ilzę! Czarcia dziwka truciznę mojej Ilzie! Nie!
Boleję nad twą stratą, ale miałeś mi powiedzieć coś o salamandrze.
Łoni glejty mają. Tylko łoni. Zostaw mnie. Ty masz złe oko i złe wieści przynosisz. Odejdź!
Nie zapomnij wspomnieć wielebnemu, że zająłem się gulami. Bywaj.
W takim razie zrobiłem już kilka bardzo, znaczy kilka, dwie misje i teraz ruszamy do ostatniego chyba miejsca naszej wędrówki, czyli tutaj do, nie, do tego. Tutaj mam ognisko, okej, spoko, czyli tutaj jest nasz cel. Ruszmy się i tam dojdźmy, he he he. Jeśli się nam by to udało, byłbym się cieszył, żebyśmy to zrobili w tym odcinku. No jeszcze mamy z 10 minut odcinka, więc bardzo miło. Chociaż kto wie, kto wie, to zależy, co znowu będziemy musieli jemu zrobić, aczkolwiek co znowu żebraków tuż po...
Będzie się można kąpać.
Spierdalać, spierdalać. Ja wbijam do chłopa do domu. Okej, okej. Poprawiłem sobie słuchawki. Harem Brok.
Powitać, powitać zacnego pana.
Ależ miło mi, miło mi.
Kim jesteś?
Haren Brok, handlarz, pośrednik do usług jaśnie pana. Co sprowadza do mnie Wiedźmina?
Co się tak jąkasz?
A co masz do zaoferowania?
Oczywiście przysyła cię wielebny.
Oczywiście.
Jakoś ci nie wierzę.
Okej, to pokażmy mu to, co mam. Chcę zobaczyć.
Symbol wiecznego ognia. Musiałeś dostać go od wielebnego.
Przysłał mnie wielebny. Ponoć potrzebujesz pomocy Wiedźmina.
Nocą z rzeki umarli wyłażą. Upiornym zimnem od wody ciągniasz, ciarki przechodzą. Pomóżcie, panie, a złota nie pożałuję.
Pomogę ci. Ale za informację o salamandrze oraz 100 orenów. Wiesz, mam swoje koszta.
Słyszałem plotki, że szukasz salamandry, a to oznacza, że szukasz guza. Ale co mi tam, umowa stoi. Przeklęte umarlaki, nie dość, że mi ludzi straszą, to jeszcze skrzynie z towarami niszczą. A to bardzo cenny ładunek dla specjalnego klienta.
Gdzie mam szukać tych utopców?
Jak to gdzie? Nad brzegiem rzeki. Wyłażą z wody po zmierzchu.
No tak.
Wiedźminie?
Czym handlujesz?
Czym handlujesz?
Wszystkim po prawdzie, ale ciężkie teraz czasy, więc wybór mały.
Pokaż, co tam masz.
Klient nasz pan.
A właśnie, chcę zobaczyć, co on ma. O, co ja tu mam? 5,15, 5,10. Mam zamiar sobie kupić. Hehehe. Na razie wystarczy mi ten miecz i ten miecz. Inwentory. O właśnie, mam dwa takie miecze, to się przyda. Wychodzimy, nie ma czasu, szczerze. Wejdziemy jeszcze do niego i sobie poczekamy do nocy. Mogę z tobą porozmawiać? O, chcę sobie odpocząć. Dziękuję, że mnie O, otrzymano nowe talenty. 3 talenty. Co ja tu mogę sobie poprawić? No chyba... O, niestety nie mogę tego.
Ale to mogłem. Siła. W sile już nie mogę, w zręczności nie mogę, inteligencja nie mogę, art. Ogłuszenie. Okej. I do zmierzchu, do zmroku. Medytuj. To jest najlepszy sposób. Medytacja, pyk, pyk. Nie dość, że rozkładam talenty w miarę, znaczy nie wiem jak, ale rozkładam te talenty. Okej. Bijemy się z utopcami. Zgodnie z tym, co dostałem za zlecenie. Ej, no. Jeszcze wejdziemy do północy. O północy na pewno będą. Zabijemy je i skończymy odcinek. Jeszcze porozmawiamy oczywiście z tym ziomkiem. Dziękuję, dziękuję ci. Do północy. Medytuj. Do północy, nie mobata. O północy ich ścisnę. Może. Jak się uda. Gule się udało, więc... Miejmy nadzieję, że ich też się uda mniej więcej zabić. Pozabijać. Widzę jednego. O, chodź, chodź. O, z grupą będzie trzeba walczyć. Jak niemiło. Powiem szczerze, nie lubię walczyć z grupą. Wszystkie czy nie? Bo ja nie wiem, czy wszystkie, no. Nie widzę tu nic szczerze. Się lekko wystraszyłem. Haha, chodź tu, ziomek. C. Okej, spoko. Combo, suko. C. C trzeba używać.
Kedmil Hafkaren.
Witajcie.
Nen Duanes Vadgern. Nie damy się zastraszyć, Wiedźminie. Haren Brogg umówił się tu z nami. Mieliśmy handlować. Obiecał hawekarską specjalność.
Spokojnie, Haren nic o was nie mówił. Polowałem na utopce.
Wardel Nen. Wprawdzie nie jesteś Ensid, ale nie jesteś też plugawym Duan. Nie jesteś naszym wrogiem. Pozwól nam zabrać broń i rozstańmy się w zgodzie.
Towary należą do Harena. Przykro mi, Ensid, ale nie pozwolę wam dotknąć tych skrzyń.
Posłuchaj mnie uważnie, Vadgern. Jesteśmy częścią 20-osobowego komanda. Nasi bracia są chorzy i głodni. W tych skrzyniach jest jedzenie, lekarstwa i broń. Nie możemy sobie pozwolić na codzienne wycieczki pod mury Wyzimy.
Domyślam się, do czego zmierzasz.
Dobrze się domyślasz. My nie mamy wyboru.
Pracuję dla...
Chyba nie chcesz umierać za chciwego.
To nie ma znaczenia.
Zabijemy ciebie, a później...
Chodź tu, suko.
Odciąłbym ci jaja, gdybyś je miał.
Haha, ale śmieszne. Niestety twój teksty były tak zabawne, że aż przegrałeś. Zostałem sztylecik, temerski żelazny sztylet. Hajs się z YouTube'a sprzyda. Skąd ja mam tyle hajsu, to ja nie wiem szczerze.
Okej, nie ma co. Wracam do Harena. I kończę odcinek, ponieważ niedługo wyjdzie półgodzinny i co będzie jebaczowy taki. Nie, Tivolt zrobił ostatni odcinek z GTA, godzina 13 minut.
Wiedźminie?
Zabiłem dla ciebie utopcę, a przy okazji spotkałem elfy.
Elfy? Jakie elfy? Nie, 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 nie znam żadnych elfów.
Spodziewali się ciebie. Kim były te elfy?
To Scoia'tael, wiewiórki, młodzi nieludzie walczący o wolność. Za kontakty z nimi idzie się na szafot. Jeśli mnie wydasz, zawiśniesz razem ze mną.
Nie wydam. Skoro to takie niebezpieczne, czemu z nimi handlujesz?
Żyć jakoś trzeba.
Tak czy siak wykonałem zadanie.
Więc mój towar jest bezpieczny? Nie doceniałem cię, Wiedźminie. A przy okazji, co się stało z elfami?
Nie dogadaliśmy się. Nie żyją.
Zabiłeś ich? Mhm. Pewnie będą chcieli zgarnąć towary. Jak zjawi się reszta komanda, zwalimy winę na utopce.
Nie będę się wtrącał. Czekam na moją zapłatę i opowieść o salamandrze.
Oto pieniądze. A jeśli chodzi o salamandrę, to musisz wiedzieć, że zbierają haracz od wioskowych. Nieposłuszni płacą gardłem lub świeci im czerwony kur.
Gdzie ich znajdę?
Zapytaj wielebnego. Jeśli o mnie chodzi, to nie mam nic przeciwko, żebyś ich załatwił.
Mój znajomy szuka pewnego krasnoluda, Huga, należącego do Scoia'tael.
Popytam. Może uda mi się dowiedzieć, co się z nim stało.
Więc myślę, że wam się odcinek podobał. Jeśli tak, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę. No i pamiętajcie oczywiście, komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Hej, oznarka!